Pododdziały. Baczność! Na prawo! Patrz!
Kompanii honorowej towarzyszą dwa poczty sztandarowe 25. Brygady Kawalerii Powietrznej i 15. Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia.
Pododdziały. Baczność! Na prawo! Patrz!
Panie premierze, dowódca brygady, generał brygady Pawluk melduje żołnierzy 25. Brygady Kawalerii Powietrznej oraz 15. Brygady Wsparcia Dowodzenia do uroczystej przysięgi.
Czołem, żołnierze! Pododdziały. Baczność! Na prawo! Patrz! Flagę państwową podnieść! Żołnierze wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do sztandaru marsz! Do przysięgi!
Proszę powtarzać za mną słowa roty przysięgi wojskowej. Ja, żołnierz Wojska Polskiego. Ja, żołnierz Wojska Polskiego. Przysięgam służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej.
Przysięgam służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Pan z wami. I duchem twoim. Bóg, który powołał was do służby naszej ojczyźnie, niech wam udzieli swego błogosławieństwa, byście mogli godnie wypełniać żołnierskie powołanie.
Amen.
Wyróżnienia z 25. Brygady Kawalerii Powietrznej otrzymują szeregowy Arkadiusz Szweda,
Szanowni panowie generałowie, dowódcy Wojska Polskiego, panie i panowie oficerowie, podoficerowie, żołnierze Wojska Polskiego, szanowni państwo, najbliżsi żołnierze, którzy przed chwilą złożyli przysięgę wojskową, szanowni goście. Ja przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie podziękować żołnierzom, którzy przed chwilą złożyli przysięgę wojskową.
Panie premierze, szanowni państwo, żołnierze, kiedy miesiąc temu przekroczyliśmy bramy jednostki wojskowej, zastanawialiśmy się, co nas czeka. Wielu z nas zastanawiało się, czy sprostamy wysokim wymaganiom, jakie Wojsko Polskie stawia kandydatom na żołnierzy. Nie było łatwo, ale zrobiliśmy to.
Pododdziały. Baczność! Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Dowódca uroczystości major Adam Kuchta. Wystawiona przez 7. Batalion Kawalerii Powietrznej, na której czele idzie porucznik Krzysztof Goliński. Kompanii towarzyszą dwa sztandary. Tuż za kompanią maszeruje dowódca.
Dowódca uroczystości major Kuchta melduje zakończenie uroczystej przysięgi wojskowej. Dziękuję panie.
Przygotowany został przez Społeczny Komitet Fundatorów Sztandaru i nadany przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Aleksandra Kwaśniewskiego na podstawie ustawy.